I chcę pokazać, jak zamontować prawidłowo sam stelaż naziemny. To jest najlepszy montaż jednostki, jaki można sobie zafundować. Jeżeli możemy tego uniknąć, to unikaj tego za wszelką cenę, bo to generuje problemy. I
mam nadzieję, że Was nie zanudzę w tym wierceniu.
Generalnie w instrukcji obsługi nie znajdziesz informacji na ten temat, żeby przykręcać jednostkę zewnętrzną. Wszystko jest stabilne, się nic nie przewróci. Do tego, żeby zamontować jednostkę zewnętrzną pompy ciepła w sposób poprawny, optymalny i zgodny z wytycznymi, z doświadczeniem.
Pompy ciepła w praktyce. Nazywam się Konrad Derlatka i na tym kanale dzielę się wiedzą na ten temat.
Cześć, cześć. Dzisiaj chciałem Wam pokazać montaż stelaża naziemnego do pompy ciepła powietrznej, do pompy ciepła powietrze, woda dokładnie. Tutaj będę miał do zamontowania pompę ciepła AMS 10.8 firmy Nibe. I chcę pokazać, jak zamontować prawidłowo sam stelaż naziemny. Wcześniej wykonywałem tutaj odprowadzenie skroplin do gruntu. Jeżeli nie widziałeś tego filmu, to tutaj w linku powyżej wrzucę ten film, więc w razie czego możesz sobie obejrzeć, ile to czasu trwało, jak to wyglądało. A teraz skupiając się na tym, co chcę pokazać, chcę przede wszystkim skupić się na prawidłowym montażu. Wydawałoby się rzecz prosta, aczkolwiek czasami jak jeżdżę do klientów, przede wszystkim nie swoich, w zasadzie tylko nie swoich, jeżeli jeżdżę nie do swoich instalacji, bo tak czasami się zdarza, że ktoś zadzwoni i poprosi o pomoc. Jeżeli klient do mnie dzwoni z jakimiś pytaniami, z całej Polski dzwonicie i dopytujecie o pewne rzeczy, to też często pytania o montaż jednostki zewnętrznej i generalnie rzecz biorąc, moim zdaniem to jest najlepszy montaż jednostki, jaki można sobie zafundować, z racji tego, że nie przenosi to drgań na budynek i nie powoduje tego, że pompę słychać wewnątrz w budynku. To jest bardzo, ale to bardzo istotne, czyli nie montujemy stelaża, przepraszam, wspornika ściennego do elewacji. Jeżeli możemy tego uniknąć, to unikaj tego za wszelką cenę, bo to generuje problemy i to generuje no niestety to, że hałas w przypadku, gdy jest bardzo zimno, przenosi się na budynek, tak naprawdę drgania. Tutaj jeszcze, o ile może nie mielibyśmy takiego problemu z tym hałasem, bo tutaj mamy ścianę garażu, więc budynek, ta część mieszkalna jest no kawałek dalej, ale jeżeli by tutaj był salon, no nie wiem, sypialnia, cokolwiek innego bardzo blisko, no to niestety byłby z tym problem. Dlatego pokazuję swoje doświadczenie, swoje przemyślenia na ten temat. Być może to wykorzystasz ty jako inwestor lub ty jako Montażysta pomp ciepła nie mający jeszcze doświadczenia albo mający doświadczenia, a zobaczysz z innej strony, jak to można zamontować. I znowu powtarzam to, co często powtarzam na moich filmach, to nie jest jedyna opcja montażu tego. Ja pokazuję swoje doświadczenia, pokazuję swoje przemyślenia i dzielę się tym z Wami. I to też nie znaczy, że pozjadałem wszystkie rozumy i tylko w ten sposób można robić. Jak zrobicie w ten sposób, na pewno nie pożałujecie, bo ja to już stosuję od wielu, wielu lat i to się sprawdza. A jeżeli coś się sprawdza, no to po co to zmieniać? Można ewentualnie udoskonalać. Dlatego zapraszam Cię właśnie na ten film, a wcześniej oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, do paluchów w górę i do komentarzy. I biorę się do roboty. Mamy tutaj stelaż naziemny. To będzie do jednostki splitowej 8 kW zamontowany stelaż. Mam wcześniej przygotowany fundament. Mam przygotowane odprowadzenie kondensatu, no odprowadzenie skroplin tak naprawdę z procesu odszczelniania, czyli wszystkie rzeczy, które powinienem mieć, mam przygotowane. Wcześniej miałem jeszcze na etapie budowy przygotowane orurowanie do jednostki zewnętrznej pompy ciepła. No i to też wszystko jest przygotowane. I teraz co? Ważna rzecz. Jeżeli przychodzę do etapu montażu, ustawiania wszystkiego, to tak naprawdę na co ja zwracam uwagę? Raz zwracam uwagę na to, żeby te rury, które tutaj wychodzą, żeby one wyszły jak najbardziej w osi tego, jakie przyłącza ma pompa ciepła. W moim przypadku jest to w granicach 17 cm od osi przyłączy do nóżek, więc staram się tak ustawić stelaż, tak złapać oś. Oczywiście mniej więcej, bo tym możemy troszeczkę ruszyć, ale żeby to raczej było wszystko, jeżeli tak mogę powiedzieć, w osi, czyli 17 cm w tą stronę mamy to przesunięcie, gdzie się po prostu pojawią się przyłącza. Te rury zejdą troszeczkę w dół, przy tej jednostce one będą zakrzywione, ale to nie na teraz. Teraz się skupiamy na stelażu. I teraz tak, ja ustawiam stelaż w ten sposób, że będę go starał się około 20 cm od ściany ustawić. Od tyłu. Tak jest, 20 cm. Tutaj mamy też 20. Tutaj nie celuję, żeby on był dokładnie w osi, bo też nie w ten sposób zostało to przygotowane. Wręcz przeciwnie, tutaj zrobiłem z delikatnym przesunięciem, bo chodzi o wąż odprowadzenia od skroplin. Oczywiście on będzie i tak troszeczkę, że tak powiem, po takiej esce prowadzony, więc tutaj główny ciężar, który się znajduje z tej strony, ważne jest, żeby był na stabilnym podłożu. Teraz tak, jeżeli mam te 20 cm, no mam.
Tu 20, tu 20. Czyli jeżeli mam 20 tu, 20 tu, to tutaj też powinienem mieć w granicach 20 cm. Tak sprawdzam, czy po całości jest tak samo, ale wygląda, że jest tak samo. Aha, jeszcze ważna rzecz. Sprawdzę sobie, czy tu na dole mam 20, bo to myślę będzie ważniejsze, bo czasami właśnie to wychodzą różne kwiatki. Ok, mam 20 tu, mam 20 tu i jeżeli mam tą odległość taką, jaką chciałem, no to co? Zaznaczam. Miarka jest rzeczą oczywiście bardzo potrzebną. Zaznaczam. Mam tu ołówek. Zaznaczę sobie otwory. Jeden, drugi, trzeci i czwarty. Ok, mamy cztery otwory. Mogę odstawić jednostkę na zewnątrz. Aha, co do tego potrzebuję, bardzo ważna rzecz. Potrzebuję cztery śruby montażowe. Ja używam tych śrub M, to jest M10, tak, M10, żeby te M10 są troszeczkę bardziej sztywne, grubsze. To są tego typu, to jest dokładnie śruba dwugwintowa. Z jednej strony ma do kołka, z drugiej strony ma gwint. Dwie nakrętki od spodu, od góry i również dwie podkładki od spodu i od góry. I oczywiście to będę kotwił na te śruby. Nie stosuję żadnej też chemicznych kotew ani tego typu rzeczy, to jak najbardziej wystarcza. Potrzebna jest oczywiście też wiertarka, żeby wywiercić otwory. Ja najpierw robię to wiertłem dziesiątką, to są kołki dwunastki, więc ale co do zasady lubię sobie to zrobić na dwa razy, więc wiercę pierwsze otwory. Będzie głośno, uwaga. Dobra, jeden mamy, jest drugi. Mamy drugi. Ok.
Trzeci. Mam nadzieję, że Was nie zanudzę w tym wierceniu. I czwarta dziura. Ok, zmieniam teraz wiertło na dwunastkę. Docelowo będzie to kołki z dwunastki, tak jak już wcześniej powiedziałem. 1, 2, 3 i 4. Mam 4 dziury wywiercone. Okay. A, wiem, czego zapomniałem. Zapomniałem poziomicy. Ale zaraz skoczę szybko po poziomicę. I młotek. Młotek też jest ważny. Aha, wkrętarka jeszcze będzie bardzo potrzebna. Dobra, lecę po narzędzia. Ok, jestem z powrotem. Mam młotek, czyli mogę sobie to powbijać, te moje kołki. O, się trochę rozsypał, za płytko wywiercone, ale to nie szkodzi. Ok, mamy kołki i teraz co? Mam śrubki, a mam je tutaj na torksy, więc będzie mi łatwiej, Torx 25, łatwiej powkręcać. I wkręcony jeden. Wkręcamy za chwilę drugi. Drugi. Trzeci. Czwarty.
No i okej. Teraz ja robię w ten sposób, że odkręcam, zostawiam po jednej nakrętce i jednej podkładce. Resztę ściągam. Zobaczę, czy będzie wszystko pasowało, bo czasami nie pasuje. Kąty są nie takie i trzeba trochę młotkiem podobijać, ale mam nadzieję, że tak nie będzie. Okej, okej, okej. Okej. Dobra, wiertarka już mi nie będzie potrzebna, przynajmniej na razie. Podkładka. I teraz tak, mam przygotowane cztery śruby, nakrętka, podkładka na każdej dokładnie w ten sam sposób. Młotek też mi już niepotrzebny. I co ja potrzebuję? No potrzebuję ten stelaż. Patrzymy i ustawiamy. Zobaczymy, czy będzie pasował. No, tu pasuje. Tu też. Tu też. Tu też pasuje. No to nawet pasuje. Ok. I my to zawsze robimy w ten sposób, że ja zawsze zostawiam pewną wysokość. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli przyszłaby tutaj, nie wiem, na przykład ktoś by chciał zrobić, podsypać jakimś żwirkiem na te bloczki, żeby bloczków nie było widać, to zawsze to fajnie się wypełni. Jeżeli przyjdzie nawet, okaże się, że przyjdzie, bo czasami klienci nie wiedzą, ile de facto będzie finalnie wykończenia, jeżeli chodzi o podłoże. Czasami mówią, że będzie tyle, czasami mówią, że będzie tyle, a później się zmienia, koncepcje się zmieniają i różnie, różnie to bywa. Dlatego ja zawsze zostawiam to w ten sposób, żeby to było tak zrobione, żeby była jakaś przestrzeń, też żeby to nie było dużo, ale żeby była jakaś przestrzeń do tego, żeby jeżeli przyjdzie tu żwir, jakieś wykończenie, to żeby po prostu można było przykryć te bloczki. One nie są najpiękniejsze, no ale te bloczki muszą być. Kiedyś zdarzyło mi się, że klient, montowaliśmy na określonej wysokości, klient powiedział, że będzie wysokość taka i taka, powiedzmy tak jak tu, że bloczki no, będą ewentualnie delikatnie przykryte albo będą na wierzchu, a się okazało, że stelaż był dosyć mocno zakryty. Minimalna wysokość, jeżeli dobrze pamiętam, w pompie ciepła Nibe, czyli w tej jednostce, którą my montujemy tutaj, to producent zaleca 40 cm od gruntu. 40 cm od samej jednostki to będzie gdzieś w tym miejscu. Czyli tak naprawdę, żeby było zgodnie z instrukcją, no to może być jeszcze około 10 cm Przykryte i też nie będzie problemu z tym, że ktoś zarzuci nam, że będzie nie tak zamontowane jak trzeba, niezgodnie z instrukcją, niezgodnie z dokumentacją techniczną. Dlatego teraz to skręcam. A, i ważna rzecz, o tym, czego wcześniej nie mówiłem, łapałem tutaj te 20 cm, bo tak naprawdę przy tych jednostkach minimalna odległość od ściany jest 15 cm. Jednostki zewnętrzne. Ja łapię tak około 20 cm przeważnie lub troszeczkę więcej, ale powiedzmy, jeżeli wszystko zależy od tego, bo jeżeli mamy ograniczenia tutaj do przodu, no to wiadomo, że nie będziemy tego tak się puszczać. Wtedy zrobimy takie no w granicach 20, to nie wyjdzie pewnie z 25 może centymetrów, zobaczymy dokładnie, jak zamontuję już później samą jednostkę zewnętrzną, ale tak jak teraz jest, to jest, jeżeli sam stelaż jest około 20 cm w tym wypadku, no to jednostka też będzie no minimum te 20 cm i nawet jeżeli montujesz inną pompę lub jest to w jakiś inny sposób zrobiony, to też to będzie podobnie, bo raczej te jednostki nie wystają poza obrys nóżek, chyba że się mylę, mogę się oczywiście zawsze pomylić. Nie myli się tylko ten, kto nic nie robi, albo ten, co wszystko wie. A niektórzy wiedzą wszystko oczywiście. No, dlatego teraz przystąpię do skręcania tego. Co jest też ważne i dosyć istotne, taki montaż no, utrudnia, chociaż to też no, ciężko mówić o zabezpieczeniu antykradzieżowym w taki sposób, ale zdarzało się tak, kiedyś myśmy też tak, powiem szczerze, jedną jednostkę właśnie tego typu zamontowaliśmy do stelaża były dołączone nóżki takie stopki i położyliśmy na tych stopkach. I generalnie w instrukcji obsługi nie znajdziesz informacji na ten temat, żeby przykręcać jednostkę zewnętrzną, przynajmniej w pompach ciepła Nibe tak nie jest, że ta informacja tam występuje. Dlatego też no, trzeba no, mieć jakieś doświadczenie <laughs> już z tematem, a my mieliśmy kiedyś taki przypadek, że przy bardzo dużej wichurze pompę ciepła obróciło właśnie ze względu na to, że nie była przykręcona. Całe szczęście, obudowa się tylko lekko pokrzywiła. Można było postawić nawet z rurami chłodniczymi, za dużo się nic nie stało, tylko po prostu trzeba było obudowę wymienić. I tak naprawdę sprawa była rozwiązana, załatwiona. No ale wiadomo, no, mogły różne rzeczy się wydarzyć, dlatego dobre zamocowanie do gruntu, do fundamentu, do bloczków, do wmurowania tego jest tak istotne, żeby później nie mieć z tym problemu. Dlatego tutaj też zwracam na to uwagę, żeby to zrobić. Teraz będę to poziomował.
Wychodzę do poziomu najbardziej optymalnego, powiedzmy. Tył mam złapany, idę sobie jeszcze po klucz. Bo nie ma klucza. Zaraz wyciągnę jeszcze klucz, schowam sobie narzędzia, schowam sobie wkrętarkę, włożę wszystko i za chwileczkę wyciągnę. Tam jest chyba 17, jeżeli dobrze pamiętam. I zaraz wezmę sobie płaską 17. Okay. Dokręcę ten tył przede wszystkim. Tutaj powiedzmy, że mam ustawione już jedną nóżkę mam ustawioną, więc skręcę. No jak umówmy się, że jeżeli tak jest skręcona, to zawsze, jeżeli ktoś by chciał ukraść tą jednostkę, no zawsze to jest trochę więcej zabawy. Oczywiście się śmieję, że jak się znajdzie złodziej, który chce wszystko ukraść, to ukradnie wszystko i nasze zabezpieczenia tak naprawdę, co byśmy nie robili, to nie ma sensu, bo też nagrywałem film kiedyś o, że klient dograł sobie, robił sobie taką budowę, spawał. No i mówili, a wystarczy szlifierka, wystarczy to, wystarczy tamto. No oczywiście zawsze można powiedzieć, że wystarczy tylko to, ale to zawsze jest jakieś dodatkowe drobne zabezpieczenie, które pozwala nam na to, żeby nawet ktoś potrzebował trochę więcej czasu na to, żeby to ukraść, jeżeli chce ukraść. Może trochę więcej hałasu, może ktoś zauważy, może ktoś coś usłyszy. Tak więc no, trzeba do tematu podchodzić na różne sposoby i myśleć o tym na różne sposoby, bo aha, w drugą stronę muszę podnieść troszeczkę. Zagadałem się i zamiast podnieść, to obniżałem. No, dlatego no, o tym trzeba pamiętać po prostu. No, ja teraz poziomuję. Najpierw poziomuję sobie tył. Akurat w ten sposób robię, czy tył, czy przód, nie ma znaczenia. Mniej więcej tam wysokość mam taką, jaką bym chciał. I dokręcam wszystko, więc tył mam dokręcony. Teraz łapię sobie drugą nóżkę. Tu prawie poziom jest. Troszeczkę do góry. Ja ustawiam w poziomie. Nie wiem, jak inni ustawiają, czy ustawiają jakieś spadki, nie spadki. Ja ustawiam zawsze pompę w poziomie, żeby była maksymalnie wypoziomowana. Tak więc dzielę się znowu swoją wiedzą, swoim doświadczeniem w tym temacie. No i tutaj pewnie też zaraz troszeczkę do góry akurat w tym wypadku. No jeszcze trochę podkręcę i okay. Sprawdzimy. Okay.
Dobrze. Sprawdzę, czy tu się zgadza. No, prawie, prawie. Czemu mi tutaj wyszło więcej, tutaj mniej? Tu jest do góry. Tu jest troszeczkę w dół. Nie, no jest ok, dobra. No to w zależności gdzie położę, to też ten stelaż ma jakieś tam wygięcie swoje. No i co? I stelaż jest zamontowany. Odłożę obwodnicę i to też. Wszystko jest stabilne, się nic nie przewróci. Nie ma możliwości takiej, żeby, nie wiem, wiatr, cokolwiek innego, co by ingerowało w jednostkę zewnętrzną, to przewróciło. No też gorzej jest to, że tak powiem, wziąć pod pachę i zabrać ze sobą. Oczywiście zawsze istnieje taka możliwość, bo to nie jest zabezpieczenie typowo antykradzieżowe, tylko jest po prostu solidny montaż do podłoża, o czym wspominam, o czym mówię. No i co? No i chyba byłoby na tyle. Mam nadzieję, że ten film Was nie znudził, że podobał się, że komuś się przyda do tego, żeby zamontować jednostkę zewnętrzną pompy ciepła w sposób poprawny, optymalny i zgodny z wytycznymi, z doświadczeniem moim. I że tak naprawdę no, wyciągniesz z tego wnioski, albo nawet podzielisz się ze mną pewną swoimi spostrzeżeniami, opinią i może ja też wyciągnę jakieś wnioski, bo czasami to też ma miejsce. A na teraz dzięki za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Cześć!